Cześć, witaj. W tym materiale opowiem Ci i pokażę, jak wygląda łańcuch blockchain, Bitcoina i nie tylko. No i po pokażę, jak to, że tak powiem, na żywo, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to wszystko będzie Ci zrozumiałe. Zapraszam na materiał i widzimy się na ekranie komputera i przejdziemy do rzeczy.
Jesteśmy na ekranie monitora i tutaj pokażę Tobie jedna z fajnych stron CoinMarketCap. Bardzo fajna strona, albo CoinPaprika, tak, tak samo i tam można sobie do złotówki wyliczyć, jeśli ktoś ma problemy z przeliczeniem na dolary. I tutaj mamy różne kryptowaluty tu pod względem kapitalizacji, wzrostów yy, i tak dalej. I teraz wejdźmy sobie na bitcoina, bo to jest pierwsza waluta, z którą się spotkałaś, spotkałeś i chciałbyś się trochę dowiedzieć, jak to mniej więcej działa, więc mamy coś takiego jak Explorers, czyli pokazanie łańcucha bloku blockchain. Blockchain to ogólnie jest łańcuchem, że tak powiem, tutaj wiedzy, która jest zawarta w bardzo fajny sposób. Teraz to pokażę graficznie. I takim łańcuchem tutaj blockchaina mamy bitcoin blockchain kropka com, tu mamy Explorer, tutaj mamy bloki, każdy jest ponumerowany i w każdym bloku są zawarte różne informacje. Mianowicie w tym tutaj mamy wielkość bloku, waga, bity, inne takie tutaj informacje. Tutaj mamy hash, czyli tak jakby adres tego bloku. Jak widać, tu jest dosyć sporo miejsc rzędnych. Mamy tutaj i liczby, i czyli liczby, i cyfry, i po prostu litery. To powoduje, że ten trudność, że tak powiem, jego zaszyfrowania jest właśnie dosyć duża. I mamy tutaj takie rzeczy jak transaction volume, czyli ile tutaj bitcoinów w tym bloku zostało zawartych, czyli dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć. Czyli w tej transak- w tym bloku się zapisało tyle, że tak powiem, bitcoina, a ilość transakcji tutaj mamy tysiąc czterysta dwadzieścia dwa, czyli tysiąc czterysta dwadzieścia dwa transakcje zostały zapisane w tym bloku. Przejdźmy sobie do takiego fajnego tutaj rysunku, jak to mniej więcej wygląda. Mamy blok, mamy hash, czyli ten adres, który tam pokazywałem przed chwilą. Tam jest zapisany czas, dane i te dane to są właśnie ilość tych bitcoinów, kto do kogo i tak dalej. Zaraz wrócę jeszcze tutaj do przeglądarki, bo wchodząc sobie tutaj poniżej mamy poszczególne transakcje i tutaj mamy hash tej transakcji. Wchodzimy sobie w hash transakcji i tutaj mamy informację, że ktoś do kogoś wysłał ileś bitcoina, tutaj ktoś to wysłał gdzie indziej i tak dalej. Mamy całą transakcję, wszystko zapisane na podstawie jednego hasza. I to jest bardzo fajne, bo w takim haszu, w takim adresie to się nie zmienia, nikt tego nie może zmienić, więc to jest stałe i można wrócić nawet do pierwszego bloku i sobie sprawdzić, jakie te pierwsze transakcje bitcoina były. Więc wróćmy sobie tutaj. I na przykład chcemy blok to pierwszy.
Wchodzimy sobie i tu możemy zobaczyć yy, transaction volume, block reward, czyli ile jest nagrody za blok. W tej chwili jest sześć przecinek dwadzieścia pięć. I wróćmy sobie tutaj do blockchaina. I blockchain mniej więcej wygląda tak. Mamy ten indeks, mamy hash tutaj widoczny, no i czas i dane. I kolejny blok, co jest bardzo ważne, to zawiera hash tego poprzedniego bloku, czyli to, co historycznie się wydarzyło kiedyś, jest zapisane w poprzednim bloku i to przez to jedno z drugim się łączy i na podstawie tego mamy ten tak zwany blockchain, czyli łańcuch bloków, który jeden z drugim jest powiązany. I teraz bym jeszcze narysował mniej więcej, jak to wygląda. Yy, mamy standardowo taką sytuację, że powiedzmy jestem, ja chcę sobie przesłać jakieś pieniądze do tutaj kogoś znajomego, po drodze jest powiedzmy instytucja banku i tutaj oni tam jakiś procent sobie dla siebie wezmą tej transakcji, no i wtedy ja przelewam pieniądze tutaj do tej osoby i to mniej więcej wygląda w ten sposób. Tak samo jakbyśmy, nie wiem, jakimś przelewem robi, to gdzieś tam jest ten pośrednik. A tutaj, jeśli chodzi o blockchain, to mamy sieć, powiedzmy mamy sieć, załóżmy taką mniejszą, każdy z każdym jest tutaj y, połączony. Przepraszam za moje tutaj y, graficzne zdolności, ale tak to mniej więcej wygląda y, w moim wykonaniu. I przykładowo tutaj jestem ja, tutaj jest mój odbiorca, do którego chcę wysłać jakąś część bitcoina, załóżmy zero zero dwa i daję informację, że ja chcę przelać tutaj bitcoina. Jak mam portfel połączony z siecią, to wtedy ta informacja idzie tutaj do tej, tego węzła, do tego węzła sieci, do tego węzła sieci. I tutaj te tutaj węzły sprawdzają, czy mój stan konta, który chcę wysłać, zgadza się z tym, którym rzeczywiście mam na koncie, czyli przykładowo na koncie mam, nie wiem, zero przecinek jeden, no to wiadomo, że takie mam saldo, czyli ok, warunki są spełnione. No to teraz daję komunikat, że może w innym kolorze, że teraz można przesłać te środki na ten adres tego tutaj mojego na przykład kolegi, bądź instytucji, albo nie chce zapłacić rachunek, bo już w niektórych miejscach do tej pory na przykład albo tylko i wyłącznie jest możliwość zapłacenia w postaci bitcoina. No wtedy ta transakcja dochodzi do skutku i przelew jest dokonywany. To później zapisywany jest w tym właśnie łańcuchu tego bloku, tutaj w dziale dane. No i jeśli to się mieści w odpowiednim czasie, te wszystkie transakcje są zawarte i to w zasadzie tyle. Tak mniej więcej działa blockchain. Mam nadzieję, że taka forma dla Ciebie jest zrozumiała i jeśli masz jakieś pytania, zostaw informację w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. To tyle ode mnie, pozdrawiam, cześć.